W poprzednim odcinku.
Pójdę za tobą w bój. W ten sposób odkupię swe winy.
Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Dragon Age. I wróciłem tutaj, bo stwierdziłem, że to chyba tutaj uda mi się zlikwidować te wszystkie rany, skoro to jest jednak kapłani tutaj są. E, Brian się trochę wkurzył, że jest Qunari na, na wolności, ale dał nam klucz do szafki, ponieważ stwierdził, że jest za dużo zas- zasobów, które dadzą radę unieść i ja mam wziąć ile tylko potrzebuję.
Wyruszam.
O, są okłady lecznicze. Bardzo fajnie, że są okłady lecznicze. Ale to mnie za bardzo nie pociesza, szczerze mówiąc. Na pewno przyda się w walce. I to już całkiem niedługo, ale nieważne. Zaraz się dowiecie sami. Okay, zapiszemy. Czemu ty użyłeś układu leczniczego w łeb chcesz? Co ty masz w taktyce, żeby chlać? Nie masz. O ty mendo. Tobie damy zachowanie obronne. Albo domyślne niech zostanie. Żeby nie kombinować i niech ta wielebna matka mnie wyleczy, czy coś, proszę.
Masz czelność przyprowadzić tutaj tego Qunari?
No dobra.
Natychmiast go stąd zabierz! Precz!
Czuję, że nie jestem tu mile widziany.
Chcę tylko porozmawiać.
To nie do przyjęcia.
No to nie. Dobrze. Nie to nie. Także ja szybko stąd wyjdę. Zmienię drużynę i wejdziemy raz jeszcze. Tym razem z psem zamiast Qunari.
Głupcy. Modlą się o pomoc do prorokini, którą spalili, i Boga, który już dwukrotnie się od nich odwrócił.
Możliwe, nie wiem, nie znam historii tej kaplicy i tych ludzi. Ale wiem na pewno, że w opisie jest, że obóz drużyny. Wydaje mi się, że to jest obóz drużyny. Bo tam, gdzie jest kruk, tam jest obóz, a kruk jest tutaj.
Wasze dan.
Także wydaje mi się, że powinienem być tutaj, gdzie jestem.
Jak sobie życzysz.
Ale rany nie znikają, przynajmniej nie same z siebie, także próbuję różnych możliwości. Nie wiem, może jak dziesięcinę dam. Co, co, co? Są drzwi jakieś?
Podobno bandyci wrócili.
Nie.
Czemu templariusze ich po prostu nie wybiją?
Nie wrócili, zabiłem ich. Ja ich zabiłem. Brać, brat zakonny. Może ty mi pomożesz, co?
Przykro mi, nie mogę teraz rozmawiać. Muszę zająć się świętym paleniskiem. Ogień nigdy nie może zgasnąć.
Jakie jest znaczenie?
Reprezentuje płomienie, w których spłonęła Andrasta. Znasz tę opowieść?
Oczywiście chyba wszyscy ją znają.
Wszyscy jesteśmy grzesznikami. Ogień symbolizuje nadzieję na wybaczenie. Tak więc wszyscy służymy, doglądając płomieni.
W takim razie nie będę przeszkadzać.
Bądź zdrów.
Tak naprawdę nie znam tej historii, ale mam ją gdzieś w tym momencie.
Okej, półka na książki, co mi to dało? Aha, Święte Prochy Andrasty, ta historia, której nie chcę słuchać.
Dobrze.
Tak wiem. Też nie dasz rady. No dobra. Także próbujemy dalej szukać uleczenia. Pani wielebna matka pewnie się już na nas obraziła na amen, bo Qunari uwolniliśmy.
Kazałam ci chyba odejść. Wynoś.
No dobra.
Idź, niech.
Jezu. Chciałem tylko, żebyś mnie wyleczyła, bo z tymi ranami będzie problem. Naprawdę nikt mi nie jest w stanie pomóc? Bracie?
Stwórca obdarzył cię swym błogosławieństwem. Życzysz sobie jeszcze czegoś?
Nie będę przeszkadzać.
Bądź zdrów.
Jak nie możesz, to nie możesz. Templariusz też mi nie pomoże, bo jest bezimienny. No trudno, to się może źle skończyć. Naprawdę może się źle skończyć. Potrzebuję teraz jak najbardziej zdrowych ludzi na ten fragment gry. Jeszcze spróbuję podejść tam do ogniska. Bo wiem, że tutaj z, za moment jest takie jakby ognisko, które widzieliśmy wchodząc do Lothering. O właśnie tutaj. I czy to czasem nie jest obóz? Czy tutaj przy ogniu na przykład nie zgaśnie nam to? Nie zniknie. Jest ktoś z imieniem, z którym mógłbym pogadać? Nie, sami tacy normalni uchodźcy, że tak powiem. I nie widzę żadnych możliwości tak naprawdę.
Jakby trzeba nam było jeszcze walki.
No.
Jakby trzeba nam było jeszcze walki.
Nie widzisz, jacy wszyscy są przerażeni?
Nie widzisz, jacy wszyscy są przerażeni?
Ognisko nam nic nie daje, także nie wiem, czy to jest jakieś błędne tłumaczenie. Odwiedź obóz drużyny. Nie wiem, dla mnie wyglądało, że to jest to, ale nie, to nie. Trudno. Będzie ciężko. Mam trzy miksturki, może starczą, może nie. Idziemy do karczmy. Do schronienia Dane'a.
Zżarłeś całą torbę moich ziół, ty głupi psie! Myślisz, że nie wiem, co się z nimi stało? To wyłącznie twoja wina. Część tych ziół była trująca. Powinieneś się cieszyć, że cię nie zabiły. Nie bądź śmieszny. Więcej ci nie dam, nawet gdybym miała. Masz tupet, kreaturo. A twój oddech też pozostawia wiele do życzenia. Jazda mi stąd! Zobaczymy. Niczego nie obiecuję.
<laughs> Jak widzicie, ona go nie lubi, ale się powoli przekonuje do tego piesa.
Już nie dam ci, nie dam, ale no zobaczymy. <laughs> Fajnie, fajnie. Że nieważne kogo mamy w drużynie, oni jednak między sobą jakieś tam konflikty mają i mają też swoje humory, tak? I tutaj ktoś mi napisał, że aha, tu jest. Ty jesteś neutralny według mnie. Morrigan jest... Trochę mnie popiera, jeszcze mnie nie kocha, ale mnie popiera. Sten jest neutralny w ogóle na zero. Ale z Morrigan nie będziemy romansowali, spokojnie. Troszkę zbyt wredna.
Gadał ze wszystkimi w karczmie. Skąd
Srebrny kielich, wow.
mamy wiedzieć, gdzie jest Ur?
Będzie na sprzedaż.
Równie dobrze może pytać o drogę na księżyc.
No i wchodzimy. Niestety. Zaraz zobaczycie, dlatego, dlaczego potrzebowałem całej drużyny zdrowej, a i tak mi się to nie udało.
Patrzcie, co my tu mamy. Chyba zostaliśmy pobłogosławieni.
Oho, ludzie Logena. Niedobrze.
Czy my przypadkiem nie spędziliśmy całego poranka wypytując o takiego właśnie elfa? I czy wszyscy mówili, że nikt go nie widział?
Wygląda na to, że zostaliśmy okłamani.
Panowie, nie ma powodu do niepokoju. Oni bez wątpienia tylko szukają schronienia.
Na pewno nie. A teraz odsuń się, siostro, jeśli będziesz bronić zdrajców. Spotka cię to samo, co ich.
To jest właśnie postać, która także dostała moda na twarz, że tak powiem. Razem z Morrigan właśnie Leliana dostała zmienioną fryzurę i wygląd. Bo wyglądała naprawdę źle, a teraz wygląda całkiem okej. No i cóż. Porozmawiajmy o tym, zanim sprawy wymkną się spod kontroli.
Nie wydaje mi się, żeby posłuchał. On ślepo wykonuje rozkazy swego pana.
To nie ja jestem ślepy. Służyłem pod Ostagarem, gdzie Tern ocalił nas przed zdradą szarych strażników. Służę mu z radością. Dość gadania. Bierzcie strażnika, zabijcie siostrzyczkę i każdego, kto wam stanie na drodze.
Dobra, uwiniemy się z tym szybko.
Ale macie wyprane mózgi już. Ładnie wam beret wyprano. Wal w dowódcę rozproszonym. Ciebie proszę o obronę. Morrigan, broń mrozu. Ty wrzucaj sobie potężne ciosy. Na razie tyle. Teraz proszę walnij tarczą w dowódcę. Ty uderz mocarnym ciosem w dowódcę. Morrigan, po rzuceniu uścisk zimy na żołnierza. Błyskawica na żołnierza. Eee, gdzieś tu było. Uderzenie umysłu na żołnierza. A raczej na wszystkich dookoła. Zapominam zawsze. Ale i tak zadziałało dobrze, nawet lepiej niż chciałem. Ty się wylecz lepiej.
Okej, nic więcej nie zrobisz. Wszyscy na dowódcę. Z czego Morrigan nie wyssie życie z niego. Ty nic nie zrobisz. Też nic nie zrobisz na razie. Po prostu atakuj. Krytyczny strzał w niego. Jeszcze nic nie możesz. Morrigan, proszę błyskawicę.
Dobra, wygrałeś.
Okej.
Poddajemy się.
Dobrze, dostali nauczkę, możemy przestać walczyć.
Szarzy strażnicy nie zdradzili króla Cailana. Logen to zrobił.
Byłem tam. Tern wyprowadził nas z pułapki.
Tern zostawił króla na śmierć.
Strażnicy doprowadzili do śmierci króla. Tern nie mógł nic poradzić.
Dostarcz wiadomość dla Logena.
Co mam mu powiedzieć?
Szarzy strażnicy wiedzą, co naprawdę się wydarzyło.
Powiem mu w tej chwili. Dziękuję.
Przepraszam, że się wtrąciłam, ale po prostu nie mogłam siedzieć i się przyglądać.
Jeszcze zanim poprowadzę rozmowę dalej, zaatakowałem dowódcę pierwszego, ponieważ pamiętałem właśnie ten fragment, że gdy zniszczymy głównego bossa, reszta się podda. Gdybym likwidował po kolei każdego z tych e, żołnierzy, zajęłoby mi to po pierwsze dłużej, po drugie byłoby ryzyko, że dostałbym następną ranę, bo ktoś by padł, a po trzecie nie było w ogóle takiego sensu, skoro można było całą walkę skrócić o jakieś dobre pięć minut, dziesięć minut, nie wiem, zależnie od... no przesadzam może, ale z dwie trzy minutki na pewno mogłem zaoszczędzić dzięki temu i było trochę prościej. Dobra, przepraszam, że się wtrąciłam, po prostu nie mogłam siedzieć i się przyglądać. W porządku, miło było, chociaż nie, no w sumie ona nam pomogła, także... Gdzie siostra, widzę właśnie, gdzie siostra zakonna nauczyła się tak walczyć.
Wiesz, nie urodziłam się w zakonie. Wiele z nas wiodło kiedyś bardziej barwne żywoty. Pozwól, że się przedstawię. Jestem Leliana, jedna ze świeckich sióstr zakonnych z Lothering. A raczej byłam.
Jestem Teron, miło mi.
Mówią, że jesteś szarym strażnikiem. Jestem zaskoczona, że jesteś elfem, ale elfy chyba chcą końca plagi tak samo jak ludzie, prawda? Wiem, że po tym, co się stało, będziesz potrzebować każdej pomocy. Dlatego idę z tobą.
Okej. Skąd taka gotowość do pójścia ze mną?
Stwórca mi kazał.
<laughs> Możemy ją potraktować jak dziwaka, ale... Stwórca jest po mojej stronie, świetnie, witaj na pokładzie.
A więc wierzysz mi? Ha, wiedziałam, że Stwórca zesłał prawdziwy sen. Wizję, że służąc tobie, służę jego świętemu zamysłowi.
Może twoja czaszka została uszkodzona bardziej niż myślała matka.
Dziękuję. Doceniam tę szansę. Nie zawiodę cię.
Morrigan jak zwykle musiała się wtrącić z jakimś tekstem. To jest kapłanka... Łotrzyk kapłanka. Czy ty możesz leczyć?
Poczekaj, Morrigan.
Jasna cholera.
Tak, jest na cholera, poczekaj chwilę.
W rzeczy samej.
Chcę zobaczyć Lejlany umiejętności. Koleżanko, co ty potrafisz? Jesteś już bardem, pięść męstw, męstwa. O, możesz otwierać zamki, lepiej ode mnie, także ja nie będę się rozwijał, to ciebie będę rozwijał w to. Jesteś też łucznikiem. Jesteś łucznikiem. Hm, niedobrze. Niedobrze, bo ja też jestem łucznikiem. Ale w sumie przydadzą mi się łucznicy i masz ważenie trucizn. A jakie masz umiejętności? Ulepszona kradzież. <laughs> I wyszkolenie bojowe. No dobra, a co masz założone na siebie? Zaklęty sztylet żeliwo. Nie masz żadnego łuku, jesteś łuczniczką. Okej. Nie będę wnikał. Szata zakonu. Czyli nie masz praktycznie nic na sobie. I nie jesteś. Okej, to była pieśń męstwa niby. Kurczę, jesteś super. Lubię Lejlanę. Ale będę, będziesz musiała zostać zresetowana, szczerze mówiąc. Ale nie mogę tego zrobić, bo stracisz wtedy barda. Chociaż jesteś na siódmym poziomie, będę mógł ci dać barda z powrotem. E, zresetuję ją i zrobię ją na dwa ostrza. I taka kobitka na dwa ostrza będzie chodzić z nami razem zamiast Stena. Będziemy mieli wtedy drużynę Teron, Alistar, Leli- Leliana i Morrigan. I myślę, że to będzie spoko. Także oddal się.
Wasze dan.
W rzeczy samej.
I siemasz Morrigan. Dwie kobitki, dwóch facetów. Będzie spoko. Tak mi się wydaje. No i cóż, tutaj nic więcej nie zrobię. Jest jakiś kufer. Za drzwiami. Tylko dzięki, że mnie blokujecie, nie? I otwórz ten kufer. Runa lodu. I tak trzeba mieć kowala, żeby coś, coś z tego zrobić. I porozmawiamy sobie z... z Danalem.
Chcesz sprawiać kłopoty? Mieliśmy ich już w Lothering po dziurki w nosie.
Przepraszam za bałagan.
Należało im się. Sami stanowili problem. Jeśli nie zamierzasz robić rozróby, to nic nie powiem. W porządku, jestem Danal. Przepraszam, nie mogę za wiele rozmawiać. Jak widzisz, dom jest pełen.
Nie macie przypadkiem wolnych pokoi?
Rozejrzyj się. Ludzie śpią na podłodze i na strychu, a ty pytasz o pokoje?
No dobra, trzeba mi iść.
Niech szczęście będzie z tobą.
Chciałem pozbyć się tych okrutnych ran. Niestety nie są zbyt fajne.
A może siebie zrobię na... O, bardowie. Może siebie zrobię jednak na broń białą ponownie. A Leliana dostanie mój łuk. Dalijski. Tylko czy ona ma dwadzieścia osiem zręczności? To jest pytanie. Bardzo ważne zresztą pytanie. Masz dwadzieścia osiem zręczności, masz dwadzieścia dwa zręczności. I tak będę cię resetował. Nie, dobra, ty będziesz na walkę wręcz. Ponieważ później rozdając te punkty, nie wiadomo, czy one się będą zgadzać. Będziesz na walkę wręcz.
Jeśli chodzi o jedzenie, to gadaj z tym cholernym smarkaczem przy świątyni. Mam inne rzeczy do sprzedania.
Pokaż, co masz. O tak. Nawet nie wiesz, jak jesteś mi potrzebny. Biorę od ciebie wszystko, co jest leczące. Wszystko. Do leczenia ran biorę wszyściutko. Lyrium weźmiemy. I masz coś jeszcze ciekawego? Nie masz nic ciekawego za bardzo. Mm, broń. dwanaście siła. Czy ty, kobitko, masz tyle siły? Masz tyle siły. To jest lekki hełm, więc w sumie się nie dziwię, że masz tyle siły. A to co to? A, barwy bojowe dla Mabari. Fajna rzecz, ale nie dla mnie teraz. Zbroję musisz mieć. I do setu ćwiekowanego. Broń. Cierń martwych bogów. Chętnie bym ci to kupił. Ale za bardzo mnie nie stać. Drogie rzeczy. Zaraz jeszcze coś pomyślimy. Ale najpierw cię ubiorę. A, już miałaś ćwiekowane buty. No dobra. Miałaś skórzane, teraz masz ćwiekowane.
Jeśli chodzi o jedzenie, mam inne rzeczy do sprzedania.
Dobrze, dobrze. Pokaż, co masz. Sprzedamy to, co mamy. I dalej mnie nie stać, prawda? No niestety, zobaczymy, Morrigan, czy ty masz... Przydałoby ci się coś takiego, co? No, odporność. Ale plus jeden do magii, także nie. Najbardziej by się przydało zakupić cierń martwych bogów dla Leliany. Ale nie stać mnie na to. A gdybym właśnie sprzedał tak amulety, które jeden materon do kondycji, to nie, na pewno nie zabiorę. Ale ty masz biedę taką. Do odporności na zimno. Na zimno.
Jeśli chodzi o jedzenie, mam inne rzeczy do sprzedania.
Okej. Przepraszam, że tak skipuję, ale wy już to słyszeliście, także nie ma takiego sensu. Nie, też mnie nie stać będzie. No dobrze, no. Trudno. Zapytamy go o zadanie, które dla nas by miał.
Jeśli chodzi o jedzenie, to gadaj z tym cholernym smarkaczem przy świątyni. Mam inne rzeczy do sprzedania.
Jest w Lothering jakaś dobrze płatna praca.
Sprawdź tablicę kantora przy świątyni.
No tak, to wiem. No tamtych zadań nie chcę.
Znajdzie się coś przyzwoitego. Pewnie <clears throat> nie znasz się na jadach i trutkach.
Znam się.
Tak właśnie myślałem, że w końcu się ktoś znajdzie. Zapłaciłbym sporo grosza za jakąś zwyczajną trutkę. Taką, żeby trochę zatrzymała te potwory, albo żeby się dwa razy zastanowiły.
Zobaczę, co mogę zrobić.
Dzięki. Może mam jakieś składniki dla ciebie. Nie wiem za bardzo, czego będziesz potrzebować.
Czy masz kolby? Właśnie. O, ile tego masz? Pewnie, że biorę. dziewięćdziesiąt dziewięć, nieważne. Całe złoto. W dupie to mam. Potrzebne mi jest to, zrobię ile mogę tylko. Będę robił tego ile wlezie. Ty miałaś ważenie trucizn.
Co znowu?
Także zrobimy wszystko, najwyżej będzie na sprzedaż. Ile się da. I co mam dla ciebie?
Jak idzie z tą trucizną? A może chcesz coś kupić?
Mam to, o co prosiłeś.
Świetnie. Jak te cholery wlezą na moją ziemię, to mam nadzieję, że dostaną za swoje.
No ja też mam taką nadzieję.
Trzymaj zwrot wydatków i małe coś ekstra. <laughs>
Dziękuję, siedemdziesiąt pięć. I jakieś przedmioty. Co ja dostałem? Srebrny... A właśnie, srebrny kielich ci mogę sprzedać. Chcesz to kupić? Po ile to będziesz chciał wziąć?
Wciąż nie mam na sprzedaż żadnego jedzenia.
Mam dwa takie. Nie interesuje mnie jedzenie. Nie jestem głodny. No, dużo nie dostanę, ale zawsze coś. To zostawię jako prezenty dla Leliany. Ponieważ to z nią będę tam trochę romansował. A co, nie wolno mi? I to chyba tyle. Nic więcej nie potrzebuję. I znowu kolejny nudny odcinek. No trudno, tak wyszło, moi kochani. Także dzięki za oglądanie. I widzimy się już w następnym odcinku. Zagrajmy w Dragon Age początek. I mam nadzieję, że wtedy będzie troszkę więcej akcji. Jeszcze zobaczę dziennik, żeby wam mniej więcej zaplanować, co będzie.
No więc jak w ogóle wygląda mroczny
E, wybiłem bandytów, także do tablicy mogę podejść. I zaraz podejdę, odbiorę nagrodę. Okłady roślinne, o, to oddamy, może jeszcze do zadania oddamy, wiecie? Jeszcze zanim zakończę odcinek, spróbuję zrobić co mogę. Do ciebie miałem przyjść?
I co z tymi ziołami?
Tak, do ciebie.
Znalazło się coś?
Owszem.
To nam bardzo pomoże. Porządny jesteś, wiesz?
Dzięki. pięćdziesiąt złota, bardzo fajnie. Ty chciałaś pułapki. Zrobię co mogę za chwilę. Po resecie Leliany troszkę jej damy, damy jej ważenie trucizn i damy jej pułapki. Zamiast kradzieży. Kradzież to jest mech.
Nic ciekawego. Znaczy tam na pewno się przydaje później, ale nie dla mnie. Zawsze będę mógł zrobić następnego reseta. Także jeszcze do tablicy ogłoszeń. Ile już mam pieniędzy? jeden siedemdziesiąt jeden. Jeszcze trochę bym rzeczy posprzedawał, tam chyba dwa i pół kosztowało.
Więc wyjaśnijmy jedną rzecz. Byłaś siostrą zakonną.
A ty pewnie byłeś bratem, zanim zostałeś templariuszem, tak?
Nie zostałem templariuszem. Zostałem zwerbowany do Szarej Straży, zanim złożyłem ostatnie śluby.
Żałujesz czasem, że opuściłeś zakon?
Nie, nigdy. A ty?
Tak. Może w to nie uwierzysz, ale znalazłam tam spokój, którego nigdy wcześniej nie znałam.
W klasztorze panowała tak przejmująca cisza, że czasem zaczynałem wrzeszczeć, aż przybiegał jeden z braci. Potem mówiłem, że tylko chciałem ich sprawdzić. Nigdy nic nie wiadomo, prawda?
Ja nigdy nie robiłam niczego podobnego. Lubiłam ciszę.
Twoja sprawa. Ale ich miny były po prostu bezcenne.
Alistair Śmieszek.
I Aylin przemówiła do ludu. Wasze jest moje ognisko, wasz jest mój chleb, wasze jest moje życie, bowiem ci, którzy kroczą pod wzrokiem Stwórcy, stanowią jedność.
E, witam. Niewiele mówisz, co?
Niechaj wszyscy powtarzają pieśń światła. Jedynie słowo rozpędza mrok, który nas otacza.
Nie może odpowiedzieć. To kantor Devons.
E, co to znaczy kantor?
Jeden z tych, co mogą powtarzać tylko pieśni światła. Na jego tablicy są listy z dobrymi uczynkami do spełnienia. Mój ojciec naprawił raz dach wdowy Alison, a kantor mu zapłacił. Naprawdę.
Mądre dziecko to błogosławieństwo dla rodziców i dla Stwórcy.
Bywaj. Pierdoły.
Lepiej teraz niż później.
Tak, to są dwa zadania, tyle że... Wiesz, ja zrobiłem. Aha, już mam, odebrałem nagrodę, fakt, zapomniałem. No nic, dobra, dzięki za oglądanie, trzymajcie się. W następnym odcinku pójdziemy już szukać wsparcia w innych miastach, u innych nacji, także trzymajcie się, na razie.